Co on zamierza? Witam serdecznie, kochani Państwo, na rozkładzie z kart Lenomor i Tarota. <coughs> Przepraszam. Więc dzisiaj zobaczmy sobie, co osoba ukochana zamierza w stosunku do Was. Wybierzcie grupę. Pierwsza grupa Lenormand lub obelisk kryształowy, kryształu górskiego i druga grupa karty Tarota i obelisk kryształ cytrynu. Także kryształ górski i cytryn i pierwsza lub druga grupa Lenom, Lenomor lub Tarot. Wybierzcie grupę, a ja oczywiście Was witam serdecznie, zapraszam Was, kochani moi, do subskrypcji, do komentowania i do lajkowania z kciuczkiem w górę mojego kanału. Dziękuję, że jesteście, cieszę się. Piszcie komentarze, bądźcie aktywni. I moi kochani, zapraszam Was na wróżby indywidualne, na porady indywidualne, jeśli macie jakieś problemy emocjonalne, czy z dziećmi, czy w małżeństwie, z partnerem, czy przeprowadzka, finanse, nowa praca. Wszystkie tematy zapraszam Was serdecznie, napiszcie mi e-maila, a ja oczywiście odpiszę Wam od razu, umówimy się jeden do maksymalnie trzech dni, tylko czekanie na termin. Zapraszam serdecznie na wróżby prywatne. Moi kochani, teraz bierzemy pierwszą grupę, drugą odstawiam na bok i pytanie, co on zamierza. Oczywiście, jeśli panowie słuchają, a są tacy, to co ona zamierza? Po prostu odwróćcie sobie płci, ponieważ mi jest łatwiej mówić, co on zamierza, prawda? Dobrze, więc myślcie o osobie ukochanej. Co on zamierza, co on zamierza, co on zamierza. Pokażcie, kochane karty Lenormanda. Co on zamierza, co on zamierza. Pokażcie, pokażcie, kochane karty, pokażcie, pokażcie. Co on zamierza, pokażcie, kochane karty. Jeździec, dziecko. Tutaj są jakieś przeszkody, jakieś góry i książka. Książka, księga i ulala, tutaj są jakieś frustracje, problemy, rózga. Więc rózga w przełożeniu mówi już o jakichś frustracjach, problemach, nie wiem, konfliktach, no, być może sprzeczkach. Tutaj będzie jakaś wiadomość, będzie chciał przyjechać, będzie chciał być może napisać, spotkać się, nowy początek, szybkie tempo rozwoju, dziecko, czyli nowy początek lub nie wiem, może w dosłownym słowa tego znaczeniu on chciałby rzeczywiście dziecko, ale są tutaj oczywiście jakieś blokady, nie wiem, przeszkody. Nawet jeśli myśli on o dziecku, to będą tutaj jakieś, tak jak mówię, problemy, które staną na drodze lub jego lęki, blokady. I są to jakieś tajemnice być może, może coś nie wiesz, być może nie wiesz coś o dziecku właśnie lub jakichś problemów, jakichś pro-, nie wiesz o jakichś problemach związanych z dzieckiem. Są jakieś tajemnice, jakieś sprawy jeszcze niewyjaśnione, ale równocześnie księga, <clears throat> owszem, jest to księga tajemnic, ale również ta księga mówi o tym, że jest ta osoba w swoich zamiarach gotowa do otwarcia nowego rozdziału, nowej, pisania nowej historii miłosnej, nowego, jak to się mówi, nowej części, tak, swojego życia. Więc jest ta osoba otwarta, tak jak tutaj jak księga, tak, otwarta do napisania nowego rozdziału, do zaczęcia czegoś pięknego, romantycznego, ale niestety będą jakieś problemy i frustracje. Nie wiem, czym one mogą być związane, jakimiś blokadami, może złymi balastami, złymi przeżyciami, doświadczeniami, które tutaj są po prostu niewyjaśnione jeszcze lub są balastem tutaj. No ale jest, jest tutaj w zamiarach tej osoby spotkania, nie wiem, dziecko, czy nowy początek, czy, czy, czy nowa historia miłosna, ale również są blokady i problemy i frustracje, być może nawet kłótnie, więc uwaga na kłótnie, uwaga na jakieś tu frustrujące sprawy między Wami. Dziękuję grupie pierwszej i oczywiście zapraszam Was wszystkich do subskrypcji mojego kanału, do, kochani, komentarzy, lajków. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Co osoba ukochana teraz dla grupy drugiej myśli, zamierza, co zamierza Wasza osoba ukochana? Jest takie pytanie dzisiaj do kart. Co zamierza Wasza osoba ukochana? Zapraszam serdecznie, kochani, na wróżby indywidualne, ponieważ tu przypominam, są wróżby kolektywne, czyli dla wszystkich, tak, którzy są tu na kanale, więc zapraszam na prywatne rozkłady. Napiszcie mi e-maila, a ja od razu dam Wam, kochani, termin takiej prywatnej wróżby i zdzwonimy się i zadacie pytania osobiste do kart. Zapraszam. Dobrze, co zamierza osoba ukochana? Co zamierza? Pokażcie, kochane karty. Co zamierza osoba ukochana? Pokażcie, pokażcie, kochane karty. Co zamierza ta osoba ukochana? Co zamierza ta osoba ukochana? Pokażcie, pokażcie, kochane karty. No, tutaj jest jakieś wspominanie. Dwa kielichy, siła, karta lwa i być może jest to lew zodiakalny. No i jest też paź buław w przełożeniu cztery buławy, kochani, więc ta osoba chce coś tutaj lekkiego, takiego radosnego, chce się bawić, wino, muzyka, śpiew, chce się radować, chce po prostu mm, dobrego, pięknego, radosnego czasu, tak? Tutaj coś ta osoba jednakże wspomina z przeszłości, nie wiem, czy dzieci, czy przeszłość, czy przeszły związek, przeszłe sprawy. Chce ta osoba jednakże miłości. Dwa kielichy to oczywiście karta miłości, ale również karta mm, emocjon, dużych emocji w nieskończoności, tak? Pięknych, romantycznych relacji. Po prostu tutaj bardzo piękne momenty chce ta osoba spędzić z Wami i oczywiście seks. No, karta tutaj siły to jest też karta seksualna, prawda? Ale również karta zodiakalnego lwa, czyli żywioł ognia i również karta siły, czyli karta wytrzymałości, siły. Silny jest ten ktoś jak lew, tak, ale również łagodny jak baranek. Pragnie być może ta osoba takiego ognia zwierzęcego, animal, animalicznego, pożądanie, tutaj chce się bawić, chce traktować te sprawy lekko. Mamy pazia buław, czyli osobę młodszą, być może jakąś niedojrzałą lub młodzieńczo wyglądającą, która chce się jeszcze bawić, która jeszcze nie jest dojrzała może na poważną relację, bardziej seksualne. Tutaj widzę zamiary tej osoby i zabawa, tak, wino, muzyka, śpiew, czyli radość, zabawa, bardziej seksualnie patrzy ta osoba na tą relację, ale również seksualnie i romantycznie i uczuciowo, również emocjonalnie, więc seks, emocje, romantyczność, radość, takie tutaj są karty, kochani. Także takie są zamiary Waszej osoby ukochanej. Oczywiście, kochani, dziękuję, że wysłuchaliście ten rozkład i zapraszam Was na wróżby prywatne. Napiszcie mi e-maila, wyświetlam e-mail tutaj na filmiku i na kanale. Też subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do usłyszenia już wkrótce.